Długotrwałe opady marznącego deszczu. I już pada tak, słuchajcie, od półtorej godziny. Półtorej godziny tak cały czas pada ten marznący deszcz. No, ja na to mówię lód z nieba. No bo to jest lód. Słuchajcie, nie da się w ogóle po dworze chodzić, bo wali ci dosłownie po łbie. Wali ci dosłownie po łbie, a jak założysz kaptur, to ci wali po rękach. I wiecie, i to tak jak grad dosłownie. Wali po łbie tak, że aż boli. Półtorej godziny już ta zmarzlina napieprza z nieba. Masakra. Mamy 1 stopień prawie, bo jest 0,8 stopnia. Więc ślisko nie jest, bo już jest na plusie. I taki pieprzony lód, taka zmarzlina, tak jak już mówiłem, pada od półtorej godziny. Takie małe gówno, że tak za przeproszeniem. Śnieg zaczyna topnieć już powoli. No ale no teraz pada zmarzlina i w ogóle nie da się po dworze chodzić. Masakra. Zobaczcie, jak się ten lód zbiera na ziemi. To jest właśnie ta zmarzlina, która napieprza z nieba od półtorej godziny. Takie właśnie, tak jak mówiłem, małe takie gówienko. Tak to wygląda. Jezu, masakra. Ale w ręce wali, masakra po prostu. No muszę nagrywać i wiecie, wali mi to w ręce, kaptur to mam, no bo przecież wali w łeb, w uszy. To wygląda jak deszcz, a to jest właśnie ten lód. No bo to wiecie, to marznący deszcz, ale ja na to mówię lód z nieba, że tak powiem.